Lech Poznań po złej passie wreszcie wygrywa. Podopieczni Mariusza Rumaka wygrali 2-0 ze Śląskiem Wrocław. Po samobójczym trafieniu Piotra Celebana w 51 minucie oraz po wykorzystanym przez Artioma Rudnewa rzucie karnym w doliczonym czasie gry. O tym spotkaniu Marcin Kikut.
Wywalczyliśmy to zwycięstwo całą drużyną, duże zaangażowanie na tym ciężkim boisku, na którym praktycznie nie da się grać w piłkę. Naprawdę zostawiliśmy mnóstwo zdrowia i konsekwencji dobrej gry w obronie i skuteczności, która wcześniej szwankowała, i dlatego wygraliśmy.
Z kolei znany z dawnych czasów z gry w Lechu Poznań, kontrowersyjny zawodnik tak komentuje spotkanie.
Łukasz Madej. Mecz, który nie powinien Śląsk przegrać, bo uważam, że do przerwy to byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną. Taką, że jakby tutaj było 2-0, to nikt by nie musiał mieć pretensji. Po przerwie Lech nie stworzył sobie dalej żadnej sytuacji, a strzelił bramkę, bo o drugiej bramce to już nie, bo to już był taki naprawdę nieistotny kawałek meczu, gdzie sędzia już skończył to spotkanie. Wygrała dzisiaj drużyna, która była słabsza, trzeba tak sobie powiedzieć, ale chwała też tak <laughs> drużynie Lecha za to, że grała słaby mecz, a wygrała.
Dla Radia Rotunda Jędrzej Janus.